Zabawki to jedna z najpopularniejszych kategorii na Amazon. Wybór jest ogromny i często ciężko zdecydować, która tak naprawdę spodoba się naszym najmłodszym. Dlatego w tym roku Amazon postanowił wesprzeć rodziców w sezonie świątecznym i pomóc im w dokonaniu wyboru.
To jest bardzo ważny plebiscyt dla wszystkich rodziców, bo dzięki temu będziemy wiedzieć, jak lepiej dotrzeć do naszych dzieciaków, jak je rozwijać.
Fajnie posłuchać czasem dzieci o tym, jaka zabawka im się podoba, dlaczego im się właśnie podoba, co by z nią mogły zrobić i co by wymyśliły. To było też dla mnie bardzo ciekawe i fajne doświadczenie.
Nauka przez zabawę jest najbardziej wartościowa. Te treści, które zapamiętujemy bawiąc się, zostają z nami najdłużej. Dlatego w czasie tego plebiscytu, do którego zostałem zaproszony, zwracałem szczególną uwagę na zabawki edukacyjne, na zabawki bardzo rozwojowe.
Wszystkie zabawki pełnią taką funkcję, jaką pełnić powinny, czyli mają cieszyć, mają zajmować dziecku czas, ale mają też rozwijać jakieś kompetencje.
Pamiętajmy o tym, że wybierając zabawki, nie myślmy tylko i wyłącznie o dzieciach, o ich rozwoju intelektualnym, ale też myślmy trochę o sobie. Czyli myślmy o tym, żebyśmy my czasami, my rodzice, mieli chwilę wytchnienia.